Tak, witam empirkowcy. Jest kolejna wojna. Wojna już raczej w plecy, gdyż nam zostało 6 ataków. Marcin już swoje wykorzystał. Zostałem tylko ja, no i przeciwnik też zszedł do zera. No Marcin, jak widzimy, zdobył tylko 1561 punktów. Nie poszła mu wojna zbytnio. Pierwszy atak jeszcze jako tako, no ale już drugi, trzeci i czwarty lipnie, piąty jeszcze jakoś wyszedł, no i szósty znowu lipa się zrobiła. Ja czekałem w sumie, aż się ten odrodzi, jegomość, więc odrodził się, więc można zacząć bić, choć Marcin mi tu zostawił taką smutną dobitkę, no ale okej, nic nie szkodzi, będziemy bić to, co jest, więc zobaczymy. No niby 1500 można zrobić w resecie. Ja tych punktów musiałbym zdobyć dosłownie 4000, tak? 4000, żeby się zrównać z przeciwnikiem. Więc niby jest szansa, no zobaczymy. Zobaczymy, jak mi ataki pójdą, więc musiałbym tylko na tej tą dobitkę zrobić, a wszystkie kolejne ataki musiałyby wejść na hita. No nic, zobaczymy. No, tu są gargulce, więc łatwo nie będzie. Jest cała rodzina trzech, czterech, więc co oni mają na tej pasywce? Tu nic, a tu odporność na obrażenia, odporność na trucizny, parzenia, no dobra. Także no zobaczymy. Dobra. No to nic, lecimy z atakami i zobaczymy. Dajcie chwilę. A jest to ten koreański sojusz i bijemy się w trybie lepszy atak, więc im dłużej walka trwa, tym przeciwnik nas mocniej bije. No tu jedynie co? Ciężko będzie, bo jest Arko. Dobra, czyli trzeba jakąś dezaktywację brać za każdym razem i coś na miniony. Dobra, no to spoko, to lecimy z atakami, dajcie chwilę. No dobra, mamy skład. W sumie nie mamy dezaktywacji, więc różnie to może być. Ale no zobaczymy. Dobra, lecimy takim składem. O, dobra, dajcie chwilę jeszcze raz. Dobra, zmieniłem lekarza i sobie wziąłem Guan Yu zamiast Zielonego Rycerza. No dobra, takim składem lecimy. Zobaczymy. Ach, nie popatrzyłem na oddział.
Ajajajajaj. Dla Guan Yu poszedł legendarny. Więc mogę potrzebować sporo zielonych, które jako nawet taką mamy. Ale czerwonych niestety nie mam. Teraz się coś pokazało. No dobra, okej, co ja tu mogę zrobić? Jeżeli odpalę żółty diament, ten podejdzie. Coś się tu zrobi zamieszanie. Czerwonych jeszcze nie mam. Dobra, niech będzie, zobaczymy, jak się niebieskie poskładają. Okej. Nawet i dobrze się składa, bo załaduje się Grimbla, będziemy mieli. Możemy... Ach, nie popatrzałem, że pójdą fioletowe jeszcze. No dobra, mój błąd. Okej. Ale teraz będziemy mogli sobie wziąć trochę minionów. Manę z minionów. Okej. I o to mi właśnie chodziło. Ale tu jest odporność od potworów. Czyli mamy problem, bo się ten nie odpali. Ten mi się jednak mimo wszystko odpali. No dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak. I niestety właśnie tak myślałem, że popełniłem błąd. Dobra, zróbmy jeszcze raz te szybko zielone. <laughs> Gra mnie bardzo nie lubi, jak widać. Musiała mi lekarza zniszczyć. No dobra, zróbmy jeszcze szybko tak. Ludwik niestety odpali. Więc walkę mogę już przegrać. Bo niestety nie mamy lekarza. Moje fioletowe się zgubiły. Ale spróbujmy jeszcze tak. No czerwonych nie mam. Ale dobra. Może ten Guan ściągniemy. Zróbmy tak, może Grimbel przeżyje. Ile jeszcze tej prowokacji mamy? 4 tury, to nie ma szans.
No niestety przekombinowałem sobie ten atak. Przekombinowałem sobie ten atak, więc porażka. No co mogę więcej zrobić? Chyba niewiele nic. Jeszcze gdyby mi lekarz ustał, byłoby inaczej, ale niestety lekarza nie mam, więc niestety porażka. Boże kochany, taka lipna porażka. No dobra, uciekam, bo nie będę się męczył. Jest 0. Dobra, idziemy jeszcze raz. Dajcie chwilę. Dobra, mamy kolejny skład. Idziemy jeszcze raz na tego jegomościa i tyle. Chyba już błędów nie mogę popełnić. Ach, Boże kochany. Gdybym ja miał taką planszę wcześniej, też by było zupełnie inaczej. I co? No dobra, bijemy, nie będziemy tu czekać na nie wiadomo co, chociaż mogłem Liksiu spróbować ściągnąć, no. Ściągnąć prowokację, też by szło. No ale już jest niestety po walce. Troszkę przekombinowałem w tamtym ataku i się to na mnie zemściło. Nie ma co ukrywać. Dobra, bijemy tak, tak i tak, jest po walce. Mój błąd, niestety mój błąd i zapłaciłem za to srogo. Dobra, dajcie chwilę. No dobra, tu idę takim składem, choć nie wiem, może z kiwka zrezygnuję, bo mamy kulerwo do blokowania, a kulerwo może mi się przydać w innym składzie. Dobra, no to okej, to mamy skład. Możemy iść takim składem teraz tutaj na dobitkę. Lecimy. Ojajaj, tego zera mi szkoda. Ach. No ale spaprałem na własne życzenie, więc trudno. No dobra, mamy niebieskie, jakieś czerwone, ale nie mamy czerwonego koloru u siebie. Mamy żółte w szala, ale nie chcemy puszczać w szala żółtych. Dobra, poczekajmy, może jeszcze zróbmy tak.
Prowokacja mi zeszła, dobra, pójdźmy tu. No niestety szal odpali, podleczy, ale to w niczym nie przeszkadza. W niczym mi to nie przeszkadza. Ja się załaduję, damy semanę i będziemy już ich punktować. Więc tak zrób... A, dobra. Zróbmy tak. Uderzmy tu. Ok. Jeszcze raz tak samo. Tu zróbmy tak. Zróbmy tak. Tak. No i Kullervo kończy robotę. Ok. Chociaż mogłem sobie wziąć tu kiwka, byłoby łatwiej. Ale ok. No i widzimy, no taki skład. Więc ok, idziemy jeszcze raz tutaj na tego jegomościa. Dajcie chwilę. Dobra, mamy skład, idziemy takim składem. Zobaczymy. No dobra, lecimy. Oh. Mam nadzieję, że zdążę odpalić na dachę. No teraz mamy znowu tyle żółtek, że głowa mała. Czy ja mam wrażenie, że ta gra nie chce, żebym wygrał tej walki znowu. Dobra, weźmy te żółte raz. Kolejne mi się rozjechały, no nie. No nie wierzę w to, nie wierzę. Dobra, zróbmy te żółte. Znaczy żółte, zielone, co ja mówię. I te zielone. Jeziorianka mi się jak... Nie, załadowała mi się na szczęście. Co cieszy. Ale pewnie teraz oberwie od Penolite i zginie. Jak to w standardzie ma tutaj? W standardzie są takie właśnie rzeczy, że lekarz mi ginie. Tak jest. Im więcej minionów, tym lepiej.
Tylko co z tego teraz, jeżeli ja nie mam lekarza? A pewnie teraz oberwie Wolfgang. Na dacha się też nie zdąży załadować, a jest, a jednak... No nie wierzę, nie wierzę, że w takich błahych walkach tak dostaję w baty. No tragedia, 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 no ale co ja mogę zrobić, no. Dobra, zróbmy tak. <laughs> Jezus Maria, no pewnie jest. No i co? Nie zdążę się załadować, nie? Co, misiu? Co? No i co ja tu mogę zrobić? Zielonych nigdzie nie mam. Wpuśćmy tutaj, może się coś jeszcze dziwnym trafem stanie, nie stanie się nic. <laughs> Nie wierzę, nie wierzę. No nic, dobra. Idziemy dalej, dajcie chwilę. Dobra, tu idziemy takim składem. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Zostały mi dwa ataki, więc maksymalnie ugram jakieś... Coś ugram. Jak dostanę swoje klocki. Dobra, weźmy ten niebieski diament, bo co mogę zrobić? A, pierwsze zielone. Na więcej zielonych nie mam co liczyć. Nie wiem. Jakoś ta gra ostatnio nie przemawia w ogóle do mnie. Nie chcąc, nie chcąc muszę bić w tą stronę, bo muszę się Riliusa pozbyć.
Fioletowych nie mam wcale. Za chwilę ten uderzy. Jegomość czerwony. Dobra, zróbmy tak. Potrzebuję fiolety. Na szybko. Pierwsze fiolety. Ale ktoś mi zginie. Najgorzej jak mogło iść. O, Boże kochany. Dobra, uciekam. No nic, weźmiemy sobie jeszcze raz tą dobitkę i pozamiatane. Dajcie chwilę. Dobra, idziemy takim składem. Już nie mam siły. Wiem, zmarnowałem swoją szansę, źle zagrałem, mój błąd. Nie wiem, nie mam co zwalać na klocki, bo są rewelacyjne. Kolejna wojna w plecy. O 1500 ponad. No nic. Taki wynik. Do zera, do zera. Przegrana. Także widzimy się, o ile może będę nagrywał, ale nie wiem, czy będę wysyłał na YouTube'a. Zobaczymy. Na razie nie chce mi się nawet robić podsumowań, więc do zaś. Macie, jakie nagrody dostałem za swoje ataki, więc wojna przegrana, więc jakie ataki, takie nagrody. Także tyle ode mnie. Do kiedyś. Na razie.